Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w dziewiątym odcinku Japa News. Znowu dużo się dzieje, mamy znowu dużo wydarzeń, dużo premier, troszkę piwnej blogosfery, no i sieci po początku miesiąca nieco przycichły, ale nie zasnęły całkowicie. Dziękuję za feedback pod poprzednim odcinkiem, był ponownie wartościowy. No a ja nie przedłużając tego wstępu, zabieram się za to, co wydarzyło się. No i zaczynamy od tego, co dzieje się dzisiaj. No i najpierw Warszawa, a tam po ataczku i do domu, czyli atak chmielu na kilkudziesięciu warszawskich kranach, w multitapach, w sklepach, no i w innych miejscach, które oferują sprzedaż piwa na miejscu, tudzież na wynos. Następnie w nepomucen przejmuje krany w Marynce i będą miały tam miejsce dwie premiery z nowej serii Meet Our Friends from U S A. O tych premierach powiem Wam więcej w odpowiedniej kategorii. Również dzisiaj Moon Lark przejmuje krany w House of Beerze. No i dzisiaj także ma premiera zwycięskiego piwa receptury Bartosza Ciury, który wygrał w czternastym Częstochowskim konkursie piw domowych organizowanym przez Bractwo Piwne. No i w ramach tego jest premiera, która jest okraszona takim mini piwnym rajdem, który zaczyna się w tawernie Port Start. Następnie przechodzimy przez piwiarnię piw regionalnych, Cafe Belg, no i metę oraz odebranie nagród mamy w piwiarni w Alejach. To wszystko będzie się działo w Częstochowie. Również dzisiaj zaczyna się i będzie trwało także jutro impreza urodzinowa, dziesiąte urodziny pubu Zelter w Bytomiu. Podobna impreza, tylko że piąte urodziny, pub spółdzielczy w Łodzi. No i nieco większa impreza, zwłaszcza dla mnie, czyli dziesiąte urodziny pubu Piwna Stopa w Poznaniu. No i tutaj mamy kilka atrakcji, które towarzyszą, które chciałbym Wam przedstawić. Przede wszystkim będzie kolejna dedykowana szklanka tej imprezie, więc coś dla zbieraczy, dla birofilów, kolejna rzecz do kolekcji. Poza tym standardowo będzie to okraszone koncertami. W piątek, czyli dzisiaj, zagrają Electric Cowboys, a w sobotę dobrze znani w Poznaniu i lokalsom Piwnej Stopy kwartet Proforma. Poza tym specjalne urodzinowe menu będzie przygotowane, będzie odpalony grill, na którym też to menu będzie realizowane. No i tak naprawdę poza piwami, o których powiem Wam w kolejnej sekcji, będzie nieodłączny element od paru lat każdej imprezy w Piwnej Stopie, czyli Stefanówka z kranu.
No i idziemy za ciosem wieloletnich lokali. trzynaste urodziny w ten weekend będzie obchodzić Trójmiejska Polówka. Festiwalowo. Od dzisiaj w Oleśnicy lotny festiwal piwa na tamtejszym rynku. No a w Gdańsku odbędzie się Feta, czyli festiwal piwa, wina i sera, który będzie miał miejsce w Twojej stoczni na drugim piętrze. Jutro mamy ogólnopolską akcję Noc Muzeów, no i w ramach tego będzie zwiedzanie browaru Stu Mostów oraz specjalna taka ścieżka, dodatkowy aspekt tego zwiedzania, historia piwa Szeps, czyli takiego bardzo wrocławskiego stylu. No i myślę, że dla wrocławian i okolicznych jest to naprawdę fajna opcja, żeby dowiedzieć się czegoś ciekawego. Również jutro, osiemnastego maja, browar Rekraft wskakuje ze swoim kranoprzejęciem do Jabberwocky Warszawa. No i przeskakujemy do kolejnego tygodnia, a w kolejnym tygodniu browar Dziki Wschód rusza ze swoją serią piw Only Taps. Oficjalne rozpoczęcie tej serii będzie miało miejsce wraz z udziałem ekipy browaru Dziki Wschód w Pincie Wrocław oraz w pubie spółdzielczym Gdańsk. Pełna lista lokali znajduje się w poście, do którego link znajdziecie w opisie do filmu. Poza tym w przyszły weekend, dwudziestego czwartego maja, Funky Fluid robi epickie kranoprzejęcie w Centralce, gdzie będzie miało miejsce sześć premier. O tych premierach myślę, że będą informować w nadchodzącym tygodniu. No i również w przyszły weekend w Katowicach odbędzie się trzeci lotny festiwal piwa na placu pod Spodkiem. Przeskakujemy znowu kawałeczek dalej, ale już w ten tydzień mm, kolejny, po, po kolejnym weekendzie. No i dwudziestego ósmego maja mamy drugi odcinek serii dyskusyjnego klubu książkowego w Gdańskiej Pułapce pod tytułem Nadzy się nie boją wody, reportaż o ucieczce przed wojną. Książka, reportaż jest autorstwa Matthew Aikinsa, więc jeśli jesteście takimi czytaczami, no to warto się z tym zapoznać i udać do Gdańskiej Pułapki dwudziestego ósmego maja. trzydziestego maja za to będzie miało miejsce premierowe wydarzenie, czyli tak zwana cydrówka. Jest to premierowy festiwal cydrów, który odbędzie się w ośrodku Tabun w Otominie. No i swój udział zapowiedziały już y, polskie cydrownie. Y, między innymi jest to właśnie Tabun, jest to cydr Ignaców, cydr Chyliczki, cydr Pełnia, Pfeiffer's Cider, cydrownia Zywer, cydr Swoszowicki, cydr Lorek i Filomelos. Początek czerwca zaczynamy po pierwsze urodzinami browaru Otwarte Bramy, będą to czwarte urodziny. No i dość znaczącą imprezą, jeśli chodzi o takie przybrowarowe eventy, kolejna pinta party w Wieprzu. O tym evencie powiem Wam pewnie trochę więcej bliżej imprezy i zaproszę też Was na nią, co już miało miejsce na moim profilu.
W kolejny weekend czerwca, czyli ósmego i dziewiątego czerwca, będą dziewiąte urodziny Hoppiness. No i zapowiedziane już są kooperacyjne piwa urodzinowe z Ziemią Obiecaną, z Kazimierzem, Palatum oraz Recraftem. No i przeskakujemy z tych kalendarzowych rzeczy do takich trochę szerszych, do bardziej lifestyle'owych. No i browar Trzech Kumpli rusza z podcastem Trzech Kumpli Ważymy co mówimy. Premierowy odcinek pojawi się dwudziestego maja, a pierwszym gościem będzie założyciel i właściciel browaru Trzech Kumpli, czyli Piotr Sosin. Na profilu Trzech Kumpli znajdziecie zajawkę tego, czego możecie się spodziewać w tym odcinku. Przechodzimy do piwowarstwa domowego, no i tutaj mamy pierwsze ogłoszenie, takie z kilku. Śląski oddział P S P D zaprasza wszystkich piwowarów do uczestnictwa w dziesiątym Śląskim Konkursie Piw Domowych. Kategorie, które będą czekać na uczestników, to Braggot, Doppelbock, Belgian Blonde, Red I P A oraz Golden Ale. Konkurs odbędzie się w październiku tego roku, dokładna data pojawi się wkrótce. A jeśli idziemy za ciosem konkursów piw domowych, no to P S P D, czyli Polskie Stowarzyszenie Piwowarów Domowych, ogłosiło kalendarz konkursów na pierwszą część sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Lista konkursów i kategorii konkursowych na rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie uzupełniana sukcesywnie na stronie P S P D, no a pełna list, pełna lista zostanie udostępniona najpóźniej do piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na ten moment mamy ogłoszone dwunasty warmiński K P D w terminie drugiego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i tutaj mamy następujące kategorie. Rosankę, czyli klasyczny styl dla tego konkursu, Porter Bałtycki ze zno-, z mnożnikiem specjalnym jeden przecinek jeden, Hoppy Sour Ale oraz, oraz Polish Session I P A. Następnie czternasty warszawski K P D odbędzie się we wrześniu tego roku. Imperial Brown Ale, Porter Bałtycki podbity dodatkiem, mnożnik specjalny jeden jeden, Weissbier, Desitka, American I P A, niskoalkoholowe Polish I P A, znowu mnożnik jeden jeden, Pastry Sour oraz Saison. Dziesiąty śląski K P D, o którym Wam mówiłem. Następnie mamy dziesiąty flisacki K P D. To będzie listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i tutaj stylami, które będą brane pod uwagę, no to mamy Alba Cerevisiae oraz Schwarzbier, dość nietypowe style. Następnie, a i cały flisacki jest w randze jeden przecinek jeden, tak samo jak cały śląski. Opolski K P D edycja czwarta, rangą jeden zero mamy sesyjny graf z owocami, mamy New Zealand Wheata oraz mamy Coffee Baltic Porter i tutaj jest ta gradacja podbita do jeden przecinek jeden. No, bateria padła, więc wracamy. No i zatrzymaliśmy się na osiemnastym pomorskim konkursie piw domowych. On odbędzie się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mamy rangę jeden przecinek jeden. No i następujące kategorie. Porter Bałtycki z mnożnikiem jeden jeden, Weissbier oraz Milk Stout. No i na ten rok zamykamy w Widawie siódmy gwiazdkowy K P D. Tutaj będzie on w grudniu. Pierwsza kategoria Xmas Baltic Porter z mnożnikiem jeden jeden, Forest I P A oraz Grodziskie.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to sekcję Wydarzyło się. Przeskoczmy na chwilkę do piwnej blogosfery. Mam tutaj dla Was trzy tematy. No i na początek jest to piwna kompania, która tym razem zabiera Was w Pieniny, gdzie przejdziecie się razem z Jankiem i Asią szlakiem po Trzech Koronach, Sokolicy i wąwozie Homole. A to wszystko jest pięknie opowiedziane o tym, jak tam dotrzeć, które szlaki wybrać, gdzie zaparkować auto ewentualnie i jakie związane są z tym koszta. Następnie docent zabiera Was do Amsterdamu. Jest to piwny, nieoczywisty Amsterdam dwa tysiące dwudziesty czwarty. No a browarnik Tomek, który również zaprasza Was do Pragi Janiaka, tym razem przedstawia Wam browar y, Libocki Piwowar, który znajduje się właśnie w Pradze. No i przeskakujemy chyba do najbardziej zapakowanej kategorii, jaką dzisiaj dla Was przygotowałem, czyli do piwnych premier, a tych naprawdę jest sporo. Zaczynamy od browaru Dziki Wschód. No i na początek mamy mm, kilka piw, które dopiero się ukażą. Pierwsze piwo to jest Nexus, czyli West Coast Polish I P A Nazuli i Exp dwa dwadzieścia. To piwo będzie dostępne w sklepach specjalistycznych. Następnym piwem będzie Tandem, czyli sesyjna I P A na Citrze oraz Zibim. Taka typowa desitka, cztery procent alkoholu, parametry dobrze znane z ich sesyjnych I P E K. To jest właśnie pierwsze piwo, które ukaże się w serii Only Taps. No i dwa piwa, które trafią do sieci Duży Ben. Pierwsze to jest Eastern Blast, czyli Zula Amora Preta Zibi Session I P A oraz Western Flair Mosaic Citra Session I P A. Tych piw szukajcie właśnie w sieci Duży Ben. Następnie Browar Artezan przedstawia piwo Change My Mind. Jest to Hazy I P A z dodatkiem brzoskwini, chmielone Sabro oraz Citron. Następnie piwo, które ukaże się premierowo podczas Pinta Party. Jest to coroczne piwo, tylko zmieniający się styl. Tym razem jest to Pinta Party Collab o stylu Low Carb Pale Ale. Jest to taka ósemeczka, trzy przecinek dziewięć procent alkoholu. Jak browar Pinta podaje, ma mniej niż sto pięćdziesiąt kalorii w pół litrze piwa. Chmielone Sabro Citron, a udział wzięły w tej kooperacji browary Monsters, Lubrow, Recraft, Tankbusters oraz Ziemia Obiecana. W klimacie low carb browar Podgórz uwarzył piwo Hop on Diet, o którym wspominałem Wam tydzień temu. Jest to Natural Green Beer Low Carb High Fat Friendly. No i piwo już jest dostępne w butelkach, więc szukajcie w swoich ulubionych sklepach specjalistycznych. Następnie Moon Lark wyskakuje ze swoim Hazy Pale Ale o nazwie Holy Circus. Jest to kooperacja z Werbequel, czternaście plato pięć, osiem procent alkoholu, chmielone Galaxy oraz Nelson Sauvin.
Browar Tankbusters przygotował na dziesiąte urodziny właśnie Zel-, y, pubu Zelter y, Cold as Ice. Jest to Rice Cold I P A chmielony Motueką oraz nowiutkim chmielem H B C dziesięć dziewiętnaście. No i Tankbusters również przygotował odświeżenie swojego piwa Hall of Fame. Jest to Double Dry Hopped New England Pale Ale o parametrach czternaście plato pięć procent alkoholu. Chmiele, jakie do tego składu weszły, to Sabro Citra Mosaic oraz chmiel nie, bli-, nie jest mi bliżej znany, czyli Mout-, Mo-, Moutere. Następnie Browar Monsters przygotował szóstego z dwunastu zapowiedzianych, mm, lagerów na ten rok. Jest to Hell as Helles, jedenasteczka, e, chmielona Hallertau Mittelfrüh. Przetwórnia chmielu, mm, wraz z grupą G sześć przygotowała żytnie grodziskie, które swoją premierę będzie miało, e, podczas święta, mm, piwa grodziskiego. No i dwa piwa od browaru Recraft. Pierwsze to jest, ym, East Coast I P A, y, właśnie to jest piwo zwycięskie z częstochowskiego konkursu piw domowych, y, receptury Bartka Ciury, y, chmielone Jungą, Mozaikiem oraz Mozaik Krajo, szesnaście ekstraktu, siedem procent alkoholu. No i drugim piwem, które pojawia się w najbliższym czasie na rynku, jest to Juicy Sour, ym, Series, y, o nazwie, y, Japan Sherry, y, do którego dodano puree oraz sok z wiśni, yuzu oraz napar z senczy. Następnie browar Sady przygotował, mm, klasyczny brytyjski styl British Best Bitter, y, a browar Cztery Ściany na urodziny, mm, knajpy Spichlerz, y, przygotował Citrus Hazy I P A z zestem cytrynowym, chmielony motueką, mozaikiem, citrą oraz simcoe. Jest to szesnastka, sześć i pół procent alkoholu. Cztery premierowe, kooperacyjne piwa z browaru Stu Mostów. E, najpierw jest to Verdansi, e, kooperacyjnie uwarzone z Verdant Brewing, e, podwójnie chmielone, e, Pale Ale. Następnie, e, kooperacja z Celestial Beer Works, e, Double, e, N I P A o nazwie Celestine, e, piwo Somatic uwarzone z Soma Beer, jest to potrójna N I P A. No i na sam koniec mamy, mm, Flocus Sour I P A uwarzone w kooperacji z Flock Brewing. Em, dodatki owocowe to jest czerwona pomarańcza oraz różowa guawa. Następnie zapowiedź taka znowu jak Full Sabro jakiś czas temu, czyli piwo ukaże się za jakiś czas na rynku. Tym razem jest to kolejne z serii Full, tym razem pełne Amarillo, czyli Amarillo Single Hop Hazy I P A, piętnaście, pięć przecinek cztery procent alkoholu. Piwne Podziemie wróciło ze swoim piwem do korzeni, do początków, a mowa tutaj o piwie California Banger. Jest to po prostu California I P A, czyli dość wytrawna, mocno chmielowa I P K, czternastka, sześć przecinek cztery procent alkoholu, e, chmielona Simcoe, Citrą, mozaikiem. E, no i po tych dwunastu wariacjach, które ukazały się dotychczas na rynku, e, browar postanowił wrócić do tej jednej nienumerowanej, em, opcji. Mam nadzieję, że ta opcja będzie na tyle fajna jak te pierwsze, e, no i utrzyma się na rynku już na stałe.
Browar Jan Olbracht przygotował na swoje dziesięciolecie, które w tym roku obchodzą, które trwa, piwo wyjątkowe, albowiem piwo, które zdobyło w dwa tysiące szesnastym roku tytuł Craftu Roku. No i jak dobrze wiecie, jest to, albo pamiętacie, Funky Wild Fruit Sherry. Mam nadzieję, że wróci naprawdę w, chociażby w takiej formie, jak ja pamiętam, a nie pamiętam dokładnie tej warki medalowej, ale te wcześniejsze i to było naprawdę całkiem fajne, basicowe piwo dzikie. Do tego browar Nepomucen, to co zapowiadałem już w kategorii Wydarzyło się, dwa piwa z serii Meet Our Friends from U S A, uwarzone w kooperacji z Yakima Chief Hops. Pierwsze to jest sto procent T dziewięćdziesiąt Pellets, drugie to jest sto procent Cryo. Myślę, że to obydwa będą piwka Hazy I P A, tutaj stylu nie udało mi się jeszcze znaleźć. Piwoteka przygotowała dwa piwa grodziskie, które będą miały premierę oczywiście na święto piwa grodziskiego. No i pierwsze to jest Woda po Chorizo, piękna nazwa, a za tym kryje się kooperacja z firmą produkującą ostre sosy, czyli z Dzikim Billem, który, z którym przygotowali grodziskie z sosem habanero. A drugie piwo jest uwarzone w kooperacji z browarem Mem, nazywa się Ten Uczuć, no i jest to grodziskie z sokiem jabłkowym z polskich jabłek oraz z trawą żubrową. Następnie mamy dziesięć piw, które zapowiadałem, że pojawią się na dziesiąte urodziny Piwnej Stopy. No i naprawdę jest w czym wybierać, jest także jedenasta pozycja niespodziankowa, ale o tym na samym końcu tej listy. Zaczynamy od kooperacji Piwnej Stopy z browarem Bednary. dziesięć stóp w skali Beauforta, jest to Hoppy Oyster Stout. Następnie kooperacja z browarem Rockmill oraz greckim pubem Black Hole Kypselis Aten. Jest to Island Hopper, czyli sesyjny West Coast na Talusie, Mozaiku i Simcoe, taka dwunasteczka cztery przecinek dziewięć procent alkoholu. Corocznie warzone kooperacyjne piwo Stopy oraz czterech ścian o nazwie Ten. Jest to podwójny West Coast I P A z dziesięcioma odmianami chmieli. Te chmiele, które trafiły do piwa, to jest Mosaic Idaho siedem, Citra Nelson Sauvin, Simcoe Kashmir, Southern Cross, Motueka, Nectaron Amarillo. osiemnaście i pół plato, siedem i pół procent alkoholu. Kolejne piwo, które już przedstawiałem w poprzednim odcinku, to kooperacja z Nepomucenem Tropical Fit dwa. Jest to Smoothie Wheat z dodatkiem truskawek, banana oraz czarnej porzeczki. Następnie Kingpin przygotował Barefoota, czyli sezona ze sporym udziałem orkiszu w zasypie. Bardzo jestem ciekaw akurat tego piwa, zwłaszcza że Kingpin umie w sezony. Następnie Nieczajna uwarzyła to, co potrafi w ostatnim czasie najlepiej, czyli hopi grodziskie na chmielu H B C sześćset trzydzieści. A Tankbusters wraz z szynkarnią przygotowali Lick It Up, czyli Hop Tart I P A, chmielone Galaxy, Talusem, Citrą. Jest to piętnasteczka, pięć i pół procent alkoholu. Nie zabraknie także czegoś innego, niepiwnego, czyli chyliczek, które przygotowały ponownie chmielony sad, tym razem na chmielu Talus. No i nie może zabraknąć żadnego zacnego lagera, tym razem Funky Fluid Rzuciło się na ekstra Horkanocha, czyli na takiego gorzkiego czeskiego pilsa, jedenaście i pół plato, cztery przecinek osiem procent alkoholu. Browar Monsters w tradycji miał przygotowywać brytyjskie klasyczne style dla stopy na urodziny, no i jest dokładnie tak samo tym razem Export India Porter o nazwie Block from the Royal Oak. No i na sam koniec totalnie niepiwna rzecz, niealkoholowa, ale mająca związek z alkoholem, czyli Piwna Stopa wraz z Nieczajną oraz poznańską palarnią kawy Kahawa przygotowali kolumbijską kawę San Javier w beczkach po Woodford Reserve Double Oaked, a w beczkach także po tym trunku leżał quadrupel z browaru Nieczajna. Kawa będzie do spróbowania zarówno w lokalu, na miejscu, jak i będzie można ją sobie nabyć w torebkach do domu. No i ostatni punkt naszej dzisiejszej wyprawy, czyli co w sieciach piszczy. To Was zawsze mocno interesuje, a więc y, także jest tym razem. Zaczniemy od największego gracza, czyli od Lidla. Y, tym razem nie ma nic specjalnego więcej poza tym, co się pojawiało już od początku maja, y, ale są dwa smaczki, które myślę, że zainteresują każdego, kto chciałby mieć coś fajnego, lekkiego, w miarę taniego i pijalnego, czyli Amber przygotował American Pale Ale oraz India Pale Ale. Zwłaszcza I P A jest nowością, która pojawiła się nie tak dawno na rynku, więc warto spróbować. Następnie sieć Netto między innymi przygotowała piwa z Ale Browaru. No i tutaj są dwie naprawdę ciekawe pozycje. Single Hop Zombie Hazy Pale Ale to jest pierwsza z nich. Jest między innymi także Be Like Mitch, jest Lady Blanche, ale też druga rzecz, zwłaszcza dla tych, którzy szukają nowości, Hopsasa chmielone Izabellą oraz Oktawią. No i ostatnia z sieci, która przygotowała coś na najbliższy czas, czyli Aleja Capone, tak zwane Al Capone. Tym razem w ich ofercie pojawia się między innymi Bojanowo Wędzone, Funky Fluid Gleaming oraz Poppin, Raspberry, Pinta Ajapale, ale Pierwsza Pomoc, z Kingpina pojawia się Kinetic oraz Pastel, Raduga oferuje Good Day I P A, a z browaru Minister pojawia się piwo Pilsner. To by było na tyle, jeśli chodzi o dziewiąty odcinek Japaniusów. Za tydzień spotykamy się w takim mini jubileuszu, czyli w dziesiątym odcinku, więc jeśli macie jakieś pomysły, co możemy w kolejnej dziesiątce odcinków dołożyć, zmienić, co poprawić jeszcze, czekam na Wasze głosy. Jeśli będzie taka potrzeba, możemy sobie zrobić z okazji dziesiątego odcinka także jakieś małe Q and A, ale to czekam na to, czy jesteście chętni, czy macie jakieś pytania, na które miałbym Wam odpowiedzieć. A jeśli ten odcinek Wam się podobał, zapraszam do łapkowania. Trafiliście tu po raz pierwszy, no to nie zostaje Wam nic innego jak zasubskrybowanie kanału i bycie już od teraz na bieżąco. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach, w kolejnych Japaniusach. Na razie, cześć, do zobaczenia, pa!